Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Vrc, a to jest Football Manager 2022. Ostatnie wydarzenia, które mają miejsce za naszą wschodnią granicą, bardzo mocno rozpraszają nawet takiego twórcę YouTube'owego, który na dobrą sprawę siedzi gdzieś kilka tysięcy kilometrów w bezpiecznej Wielkiej Brytanii, ale wciąż spogląda na te newsy, na te informacje, które płyną oczywiście z Ukrainy. Ciężko nawet skupić się na samym Football Managerze w ostatnich kilkunastu dniach. On tam gdzieś leci w tle. Oczywiście ja te materiały przygotowuję, ale ciężko mi nawet i trudno zrobić jakikolwiek poradnik i skupić się na dłużej na przygotowaniu jakiegoś scenariusza dla konkretnego odcinka. Oczywiście każdy patrzy, co dzieje się za wschodnią granicą Polski. No my jako zwykli ludzie ciężko nam jest wesprzeć tą Ukrainę i zrobić cokolwiek, co mogłoby spowodować, żeby oni tych wstrętnych, przeklętych, parszywych Rosjan ze swojego kraju wreszcie wygonili, ale możemy na to zwracać uwagę. Na przykład poprzez takie materiały jak dzisiaj, kiedy pokażę Wam 15 najlepiej rokujących młodych zawodników z Ukrainy. Kiedy rozpoczynamy grę, tu mamy już oczywiście rok 2031, więc mogę Wam pokazać ich profile po 10 latach, po dekadzie gry w Football Managerze. Możemy sobie sprawdzić, w jakich grają klubach, jaka jest ich wartość rynkowa i ile rozegrali spotkań dla swojej reprezentacji. No miejmy nadzieję, że to wszystko się ustabilizuje, że ten zgniły ruski naród wreszcie zostanie na tej Ukrainie pokonany, chociaż tak naprawdę do tego jeszcze pozostało bardzo dużo czasu. Rosjanie na ten moment, kiedy nagrywam ten odcinek, bardzo powoli, ale jednak przesuwają się i swoje pozycje gdzieś tam umacniają, szczególnie we wschodniej części Ukrainy, ale trzymamy bardzo mocno kciuki i ja szczerze Wam powiem, liczę na to, że Zachód wreszcie włączy się troszeczkę ostrzej do tego konfliktu, no i chociażby to NATO niech zamknie tą przestrzeń powietrzną nad Ukrainą. No oczywiście powoduje to wielkie ryzyko, ale nie obudzili się w roku 2014, o czym zresztą dzisiaj mówi Boris Johnson w mediach, kiedy nagrywam ten odcinek, że no przespali ten okres, tak? Kiedy Rosja zabierała Krym, no przesypiają też teraz. I tak na dobrą sprawę trzeba wybić kły wreszcie temu rosyjskiemu niedźwiedziowi. Ale dobra, słuchajcie, to może tak dygresją, po prostu tłumaczę jakby też to tło, dlaczego nagrywamy te odcinki, tak? Bo mieliśmy też odcinek wcześniejszy o najlepszych klubach na Ukrainie, teraz zrobimy odcinek o najlepszych juniorach na Ukrainie. To wszystko po to, żeby my jako społeczność Football Managera gdzieś tam też o tej Ukrainie mówić, bo trzeba o tym mówić, bo warto o tym mówić i zwracać właśnie na to szerszą uwagę. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie chronologicznie oczywiście od bramkarzy, czyli mamy tutaj Anatoliego Trubina, który w tym momencie ma 29 lat, 102 razy już wystąpił dla reprezentacji Ukrainy, jest piłkarzem Napoli. On grę rozpoczyna w Szachtarze oczywiście, no te wartość transferu do Bayeru Leverkusen po kilku sezonach to jest 48 Milionów euro. W Leverkusen jest bramkarzem podstawowym i tutaj wiele znaczy dla klubu z Niemiec. W końcu przechodzi do Neapolu za 30 milionów euro i też jest bramkarzem podstawowym we włoskiej Serie A. Fajny profil, dobre atrybuty, oczywiście nie jest to topowy bramkarz na świecie, ale na pewno bramkarz, na którego warto zwrócić uwagę. Mamy tu również bramkarza Andrzeja Lunina, który tych spotkań dla reprezentacji Ukrainy no ma mniej, bo tylko 12, przegrywa walkę w tej reprezentacji ze swoim kolegą. Jest piłkarzem Southampton, więc gra w dobrej drużynie, w dobrej lidze. Wcześniej oczywiście jest graczem Realu Madryt, ale tu w ogóle warto polować na Andrzeja Lunina czy Łunina, bo on w Realu grał nie będzie i bardzo łatwo go z tego Realu wyciągnąć za stosunkowo małe pieniądze. Zenit to czyni bardzo późno, kiedy on już tak naprawdę no, nie ma szans na rozwój, prawda? No bo w tym Realu nie gra, wiadomo, tam jest dobra infrastruktura, sztab szkoleniowy, ale nic nie podnosi umiejętności, tak jak stała gra w klubie. 13 milionów płaci Zenit, a potem 23,5 miliona euro płaci Southampton. W obydwu tych klubach jest graczem podstawowym, ale tak jak mówię, polecam Wam tego gracza od początku obserwować i czekać na moment, to będzie 2, maksymalnie 3 sezony, kiedy on będzie w Realu niezadowolony i będzie go można stamtąd zabrać. Trzecim bramkarzem jest Ruslan Neszeret, to jest zawodnik w tym momencie Nantes, też bardzo solidny, 29-letni bramkarz, on zaczyna w Dynamie Kijów. I zobaczcie, Ufa rosyjska kupuje go za 200 tysięcy euro. On nie gra w Dynamie, więc też go obserwujcie, bo to jest zawodnik ze sporym potencjałem, który może mieć naprawdę wysokie umiejętności, tylko znowu trzeba wyczekać moment, kiedy on w Dynamie będzie niezadowolony i można go spokojnie zabrać do swojego klubu, który prowadzicie za stosunkowo niewielkie pieniądze. Ja nawet nie wiem, czy nie udałoby się go może zatrudnić w Polsce. Szczerze Wam powiem, to jest płaca 60 tysięcy euro, ona jest wysoka jak na polskie warunki, ale w tym momencie, w tym roku pewnie w Ufie też zarabiał mniej. Więc może by się dało. Lecimy dalej. Witali Mykolenko, zawodnik, który może grać na środku obrony, na lewej stronie, na prawej stronie również. 32-letni w tym momencie piłkarz, 113 występów i 6 bramek dla reprezentacji Ukrainy. On kończy powolutku karierę, jedzie do Al-Ittihad, zarobić jeszcze pieniążki na emeryturę, natomiast zaczyna w Dynamie Kijów, kupuje go Liverpool, co musi o czymś świadczyć, tam nie gra, wiadoma sprawa, albo gra mało, wypożyczenie, a potem transfer do Paris Saint-Germain, ale tutaj też nie robi kariery, no i w końcu do Arabii Saudyjskiej wędruje za 20,5 miliona euro. Także też Mykolenkę warto obserwować, podobnie jak Jugena Czeberkę. To jest zawodnik w tym momencie 33-letni środkowy obrońca, defensywny pomocnik, urodzony w Melitopolu, w mieście, które jest w tym momencie niestety bardzo mocno ostrzeliwane przez Rosjan. A tfu! No i słuchajcie, 39 meczów, jedna bramka dla reprezentacji Ukrainy. On rozpoczyna swoją karierę tutaj jako zawodnik wypożyczany z Lasku Linz do Osijeku, tak? Więc to też nie będą duże pieniądze, jak na takiego piłkarza. Potem kupuje go Sturm Graz za 1,5 miliona euro, w końcu przechodzi do Szwajcarii za nieco ponad 5,5 miliona, prawie 6 milionów, więc to też nie są duże kwoty. A zawodnik bardzo solidny, pewnie sprawdziłby się w naszej ekstraklasie, no ale może zarabiając troszeczkę, troszeczkę mniej. Ilja Zabarni, środkowy obrońca, który występuje w tym momencie w Newcastle. No on się naprawdę fantastycznie potrafi rozwinąć i nawet czasami lepiej niż to, jak widać to tutaj. 103 spotkania dla reprezentacji Ukrainy i jedna strzelona bramka dla tej reprezentacji. Bardzo fajnie wygląda i mentalnie, i fizycznie, i też te atrybuty odpowiedzialne za defensywę. 191 cm wzrostu, co przekłada się na skoczność, na grę głową. On gra oczywiście w Dynamie Kijów, potem kupuje go Manchester United za 36,5 miliona, Bayern Monachium za 58, gdzie jest zawodnikiem podstawowym, i w końcu Newcastle za 26,5, więc Zabarniego trzeba obserwować. Oczywiście to nie byle jaki klub go będzie mógł wyciągnąć z Dynama Kijów, ale na pewno obrońca jak na warunki europejskie bardzo, bardzo solidny. Oleksandr Syrota, środkowy obrońca, który w tym momencie jest we włoskiej Bolonii, też bardzo fajnie się ten zawodnik rozwinął. On, gdy zaczynamy grę, ma 21 lat, w tym momencie 31, urodzony w Kijowie, 61-krotny reprezentant Ukrainy i tu znowu gracz Dynama Kijów, ale kupiony za stosunkowo niewielkie pieniążki, bo tylko 15 milionów euro. No przyznacie, że nie jest to jakoś specjalnie dużo. Dalej Walerii Bondar, który jest piłkarzem w tym momencie Osasuny Pampeluna, 32-letni zawodnik, 12-krotny reprezentant Ukrainy, solidny piłkarz, były gracz Szachtara, nie zawodnik podstawowy, więc też można go za 10 milionów, może nawet mniej wyciągnąć. Tutaj przechodzi do Rangersów, potem tylko za 4 do West Bromu, no i do Osasuny za 6,5 miliona, gdzie jest graczem podstawowym, solidny taki na warunki europejskie, do takich właśnie klubów jak West Brom, Osasuna, nie wiem, jakiś Werder Brema, Schalke i tak dalej, i tak dalej. Na pewno się w takich klubach ten urodzony w Charkowie zawodnik sprawdzi. Jak patrzę na te miejscowości, gdzie się ci zawodnicy rodzą, to widzę to, co widzę w telewizji, no i to jest ogromny dramat. Lecimy dalej. Oleksander Zinchenko, czyli jeden z największych talentów piłki ukraińskiej. Tutaj 34 lata, niespecjalnie dobrze się rozwinął. 106 spotkań i 14 bramek dla reprezentacji. Oczywiście były gracz Manchesteru City. Potem mieliśmy Tottenham, Atletico Madryt, Ajax. No fajna kariera. Kilka krajów zwiedzone i kasa zarobiona. No i teraz oczywiście wraca na stare śmieci do Szachtara, którego poniekąd jest wychowankiem, powiedzmy, tak, no bo z tego monolitu przychodzi, no ale generalnie kształtuje go ekipa z Doniecka. Teraz tam wraca i fajny ostatni sezon, więc też na pewno zawodnik warty poświęcania mu uwagi. Mamy tu również Wiktora Kornijenkę, już 32-letniego lewego wahadłowego, lewego obrońcę, lewego pomocnika, 18 spotkań dla reprezentacji Ukrainy. Zawodnik, który gdy rozpoczynamy grę ma 22 lata i jest piłkarzem Szachtara. Były zawodnik Mariupola czy wychowanek Dufs Worskła. No i całą karierę w tym FM-ie spędził w Szachtarze. Gra mniej, gra więcej, ale cały czas jest pod grą i reprezentuje barwy tego klubu. Mamy również Mikolę Szaparenkę, który jest zawodnikiem Dynama Kijów, defensywny pomocnik, bardzo ciekawy piłkarz. Kiedy rozpoczynamy grę, on ma 22 lata, teraz po dekadzie 105 spotkań dla reprezentacji Ukrainy i 7 zdobytych bramek. Wychowanek Mariupola, a potem przez całą tutaj karierę w Dynamie Kijów, ale spokojnie go z tego Dynama Kijów można wcześniej wyciągnąć i to może być solidny piłkarz, nie wiem, Bundesligi, Ligi Francuskiej, Ligi Hiszpańskiej, może na Premier League będzie za słaby, chociaż niekoniecznie, ale na pewno do solidnych ekip tych lig, które wymieniłem, się ten zawodnik nada. No i czterech zawodników ofensywnych. Mamy tu 30-letniego Mikaila Mudryka, też jeden z największych talentów piłki ukraińskiej, kiedy rozpoczynamy grę, no to on jest w Szachtarze. Tutaj gra mało, potem idzie do Fulham, gdzie też nie gra dużo i to ma wpływ na jego rozwój. 450 tysięcy euro w końcówce kariery przechodzi do Bragi, tak? Więc ta kariera nie układa się tak dobrze, jak mogłaby się ułożyć, gdybyśmy tego zawodnika pozyskali do swojego klubu odpowiednio wcześnie z Szachtara, a polecam, bo Mikailo Mudryk ma naprawdę spory potencjał. Dalej Tete, czyli zawodnik, który ma również obywatelstwo brazylijskie. Wiadomo, Szachtar Donieck, gdzie tych Brazylijczyków jest mnóstwo i on tu cały czas w tym Szachtarze zostaje. Zawodnik, który w tym momencie ma 28 spotkań i 5 bramek dla reprezentacji Ukrainy. No i tutaj mamy oczywiście Jegora Jarmoliuka, ofensywnego pomocnika z Dynama Kijów, też zawodnik, który może się fajnie tutaj rozwinąć. Ma 17 lat, kiedy rozpoczynamy grę, teraz już 56 spotkań i 10 goli dla reprezentacji Ukrainy. Zaczyna w Dnipro, więc można go stosunkowo tanio jak na taki potencjał wyciągnąć. Tutaj Dynamo płaci dyszkę, 8,5 płaci Real Sociedad, ta jego wartość spada, no bo on mało gra już potem w Lazio za 6,5 miliona niemal i potem do Dynama Kijów za 4 prawie miliony wraca. No bo wiadomo, tu gdy zawodnik na zachodzie się nie odnajduje, no to wraca do kraju, do ligi, którą zna. Znamy ten kazus oczywiście też w przypadku polskich zawodników. I ostatnim zawodnikiem jest Georgi Sudakow, czyli zawodnik Wolfsburga, 18 lat, kiedy rozpoczyna grę, 61 spotkań i 7 bramek dla reprezentacji Ukrainy. Widziałem sejwy, kiedy on się rozwija bardziej, a tu się nie rozwija, bo w Szachtarze gra mało. Tak naprawdę gra głównie dla Szachtara 2, przechodzi do Hoffenheim za dużą kwotę, jak na ilość meczy, które rozegrał i dosyć średnie występy dla Szachtara, bo 26 milionów, a potem do Wolfsburga za 18 Ok, 17 250, zostaje w Niemczech, tam kontynuuje swoją karierę na poziomie Bundesligi. Ale tak jak mówię znowu, jak w przypadku pozostałych poprzednich zawodników, kiedy go obserwujemy, kiedy widzimy, że jest niezadowolony, to cały czas podkreślam w swoim zespole, bo to jest bardzo ważne w przypadku młodych zawodników z wysokim potencjałem, żeby obserwować, jaka jest ich sytuacja w klubie. No i tutaj Sudakow naprawdę tą sytuację może mieć słabą, więc można go dużo, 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 dużo wcześniej z tego Szachtara wyciągnąć i szkolić we własnym klubie na pewno z lepszymi efektami. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Pewnie jeszcze do Ukrainy wrócimy i zrobimy sobie jakieś symulacje, porozmawiamy sobie o tej reprezentacji, o zawodnikach, którzy tam grają. Zobaczymy, jak macie jakieś pomysły, dajcie takie pomysły, będziemy je realizowali, natomiast trzymamy bardzo mocno kciuki za pozytywny koniec tego całego piekła, które się tam dzieje. Dziękuję serdecznie za odcinek, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!